Tam kurwa przy komin.
Papa. Papa, jakie kile, pa, jakie kile. Jeden. Drugi. Trzeci.
Jeden, leży jeden.
Czwarty. Piąty.
Powiedział wszystko od razu. Moje pierdolone imię jest tutaj owiane dumą. Miałem być skazą kultury, ja jestem kurwa kulturą. Moje pierdolone imię pokażę wam jeszcze dużo. Jestem wychowany w dymie, więc się nie kryję przed burzą. Syny mnie tu widzą, nawet jeśli oczy zmrużą. Odrzuciłem te oferty, mimo że pieniążki kuszą. Jestem gotów na pakt z diabłem, wystarczy, że podasz pióro.
Pętlą wdycham oddech twój jak mentol. Gdy my tańczymy flamenco, tam gdzieś szuka nas Interpol. To jak świętość, te fragmenty w pamięci razem chronią mnie przed śmiercią. Sam się czuję z tym życiem jak rtęcią. Jestem sam, bawię się pętlą, wdycham oddech twój jak mentol. Gdy my tańczymy flamenco, tam gdzieś szuka nas Interpol.
Siądź na chwilę i lećmy. Pieprzyć bilet i jeśli ja pragnę życia i śmierci, ty płaczesz oceanem łez. Zatrzyjmy zapachy, ślady, żyjmy.
Leży.
Obróć. Dwóch, trzech.
Kurwa trochę. Słyszałem go, kurwa. Debil nie widzi. Ładnie kurwa ogarnia. O, dostał w pizdę. O. No błagam.
Czemu jakaś baba gra? Jakiś R T A. Nie da się jej.
Czwarty. Piąty.
To dalej pójść teraz.
Jagiellonii, no.
No, Jagiellonia.
Ja, ja zobaczę, czy jest jutro baseball.
What you mean, fam? Where you going, huh? What the fuck are you doing, man?
Jutro...
No wypierdalaj, chłopie.
Jutro bym ci dał z tego baseballu.
Kupuj żarło, chuju.